No tak, Polska w ruinie, obiecali i zrobili. W dodatku gdzie spojrzeć, tam potwory. O proszę, tak ją znienacka jak deforma sądownictwa. Niby nic złego się nie dzieje, a tu proszę, wysokie ceny. Tu też wysokie ceny. Wszędzie te wysokie ceny. No tak, dojna zmiana wiecznie głodna. I znowu pazerność i chciwość w natarciu. Oj, pokazaliście, co jesteście warci. I skończmy wreszcie z tą mową nienawiści. Wy do mnie brzydko, a ja mam dla was wyłącznie dobre słowo. Dość obrażania i dzielenia Polaków na tych lepszych i gorszych. Ta misja jest wykonalna.
Zagrajmy razem. Wygrajmy Polskę. Jacek Pająk, trzecie miejsce na liście.